Dzień dobry serdecznie. Mamy czwartek. To jest dość mało przełomowa myśl, ale bardziej przełomowe jest to, że ostatnio w piłce nożnej bardzo dużo się działo, a ponieważ nie chciałem zawieść Waszych oczekiwań i powiedzieć o tym, co Was interesuje najbardziej, to Wy zadajecie mi pytania w Q and A dzisiejszym i to na Wasze pytania odpowiadam dotyczące ostatnich wydarzeń. Będzie o piątku, będzie o Barcelonie i jej napastniku, którego jeszcze nie ma i wiele, wiele innych, więc polecam. Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Darek Chwała, czy możliwe jest, aby mucha zmarła w trakcie lotu? Cieszę się, że od razu pierwsze pytanie jest w temacie. Ogólnie wszystko jest możliwe, jeżeli tylko w to uwierzysz. Ciśnij, musisz cisnąć! Wyjdź ze strefy komfortu, mucho! Transfer Majeckiego do Monako. Pyta Mateusz, czy to jest dobry ruch. Mateuszu, uważam, że to jest bardzo dobry ruch. Po pierwsze dla samego Majeckiego. Francja ogólnie nie jest jakimś bardzo popularnym kierunkiem, jeżeli chodzi o Polaków w ostatnich latach, ale uważam, że to jest dobra liga, żeby się ogrywać i bardzo dobrze jest to wynegocjowane przez Legię. Mówi się o sześciu czy siedmiu milionach, w zależności od źródła. Większość podaje siedem milionów. Fajnie, że został jeszcze na te pół roku, żeby powalczyć o zwycięstwo w lidze, więc naprawdę dobre warunki, wydaje mi się jeszcze dziesięć procent odstępnego od następnego transferu, więc myślę, że jak najbardziej dobra transakcja. Kacper Jurek. Nie wiem, czy Jurek to nazwisko, czy Kacper. Przepraszam, głupi żart, nie powinno się. Czy Inter może stać się drugim Juventusem pod względem tanich transferów oraz nowy nabytek Realu Madryt? Czy to dobry ruch działaczy? O nowym nabytku Realu Madryt nie będę mówił, bo już o tych chłopakach młodych się nie chcę po prostu wypowiadać. Nie widziałem żadnego jego meczu, więc to nie ma sensu. Czy Inter może stać się drugim Juventusem? W tym momencie przestałem czytać. <laughs> Haha, taki dowcip, przepraszam. To znaczy wiem, o co ci chodzi, o to sprowadzanie, o te mądre ruchy. Nie chcę uogólniać, bo nie ma to sensu. Mogę tylko pochwalić transfer Eriksena. Uważam, że wyciągnięcie go w momencie, kiedy naprawdę czołowe kluby mogły się połasić na takiego piłkarza, to jest coś fajnego. Tam niby pół roku mu zostało kontraktu, a dwadzieścia baniek zapłacili. Ktoś mówi dużo, ktoś powie mało. Ja uważam, że to jest dobry ruch i naprawdę za to bardzo szanuję Inter, za ten ruch. Myślę, że to będzie naprawdę dobre wzmocnienie. A jak chcecie więcej posłuchać, to dzisiaj o dwudziestej drugiej z minutami, dokładniej godziny Wam nie podam, ale piłka parzy na T V P Sport, jak co czwartek. Zapraszam na odcinek, będzie między innymi krótki wątek Eriksena, no ale będzie też inne, inne ciekawe, satyrystyczne, satyrystyczne. Co ja mam z tym satyrystyczne? No.
Czy ja w ogóle jestem ostry? Jak brzytwa. Mirosław, kiedy poruszysz temat niepokonanego w lidze Liverpoolu? Ale wyczułeś temat. No teraz. Jak chciałem ostatnio, to powiedzieliście, że to nie jest ciekawe, jak zrobiłem głosowanie. Powiem bardzo krótko. Ten Liverpool jest potworem i po prostu moje słowa uznania do Jurgena Kloppa ciężko opisać, ciężko wyrazić, bo wiecie co, to tak wam powiem moje przemyślenie, to jestem ciekaw waszej opinii, dajcie znać w komentarzach. Jak popatrzymy na skład Liverpoolu, bramka, obrona, linia ataku, tam się nie ma do czego przyczepić, ale jak patrzymy na pomoc, to jest to bardzo dobra pomoc, ale wydaje mi się, że niewielu trenerów z takiego środka wyciągnęłoby takie wyniki, jakie wyciąga Jurgen Klopp, to tylko świadczy o nim najlepiej, bo mówię, yy, taka obrona, taki atak, taka, taki bramkarz to jest w każdym klubie z otwartymi ramionami, a jeżeli chodzi o, o tych pomocników, to jestem pewien, że nawet jakbyście sami sobie dobierali skład, no to w tych takich dream teamach w środku pomocy tych zawodników Liverpoolu byście raczej za często nie wymieniali. Chyba że się mylę, dajcie znać. Głosy kibiców Liverpoolu się nie liczą, bo wiadomo, że oni powiedzą, że są najlepsi. Bartek, którzy piłkarze zyskają, którzy stracą na tym, że trenerem Barcy jest Setien? Ja mam jedną nadzieję. Mam bardzo dużą nadzieję, ale nie wierzę w nią specjalnie. Moja nadzieja jest związana z czystką w klubie i to już widać, słuchajcie, zmieniał się, zmieni się tre-, zmienił się trener, nie zmienia się nastawienie niektórych piłkarzy. Ja naprawdę liczę na taką miotełkę, jak Guardiola wymiótł, jak wpadł. I wtedy, ja pamiętam swoje odczucia wtedy, że przegięcie, że, za, że ta zmiana jest zbyt drastyczna. Jejuś! Pepiku, dobra była ta zmiana. I teraz liczę na dobrą zmianę. Również tutaj, którzy stracą, którzy zyskają. No jak teraz sobie już popatrzymy, no to wydaje mi się, że od razu widać, że pić, pójść, pójdź. Nie wiem, jak to się czyta, ale Ricky w każdym razie, tak się umówmy, będę mówił. Puć, Ricky zyska, to chyba widać. Myślę, że taki na przykład Rakitic straci. Mam nadzieję, że będą odważne też ruchy, jeżeli chodzi o kadrowe o ruchy w defensywie. No, ciężko mi powiedzieć konkretnie, ale myślę, że taka, taka prawdziwa czystka to dopiero jak Bartomeu pójdzie i razem z nim taka miotełka. O, tak mi się aż zrobiło przypadkowo, jak o nim wspomniałem. Przypadek. Sebastian, jakiego napastnika widziałbyś w Barcelonie? Jaki realny transfer do przeprowadzenia? Wiecie, jaki mam problem? Uważam, że na ten moment nie ma realnego transferu, jeżeli mówimy o zimę. Zostały nam dwa dni. Jak ja widzę propozycje zarządu, jak czyta się te plotki, ich jest oczywiście bardzo dużo, na przykład sto milionów euro za Richarlisona. I oczywiście Richarlison jest super zapowiadającym się zawodnikiem. Czy ja bym się cieszył, gdyby został kupiony za sto milionów? Jakoś ostatnie te zakupy Barcelony powyżej stu milionów średnio wspominam, więc umówmy się, że tak. Ale z drugiej strony, jak wcześniej były ploty, Jezus, jak dobrze, że oni nie kupili tego Rodrigo z Walencji za sześćdziesiąt baniek.
Moja kochana, dobrze, że nie kupili. Dobrze, coś mądrego w końcu. Piątek w Berlinie, hit czy kit, pyta Michał Mazur. To jest dobra decyzja. To jest dobra decyzja i uważam, że... Nie denerwuj się, że dobrze, że wybrał taki klub. Czy oczywiście ludzie mówią, że to jest krok w tył. No nie, nie jest to wcale krok w tył. Dziwne, że jak trafił do Milanu, strzelał bramę za bramą, a teraz nie strzela w ogóle, no to dziwne, żeby go kupił Real Madryt czy Barcelona, <laughs> chociaż przypomnę, że były takie ploty. Zabawne. Ale zrobił krok w tył, to ważne jest, jak zareaguje. Ja uważam, że to jest dobry ruch, bo jak popatrzymy na skuteczność zawodników Herthy, to nawet w obecnej formie Piątek spokojnie sobie poradzi. Ale nie, no ja sobie śmieję, ale wierzę, ja tam wierzę, że on sobie naprawdę poradzi i, i jestem tutaj dobrej myśli, jeżeli o to chodzi. Uważam, że to jest dobry ruch, warto zrobić krok w tył tego typu. Tak jest, tam są pieniążki, tam może być dobrze. To może ja Wam zadam teraz pytanie. Czy wiecie, że jest nowa kolejka? Co za typów? Mecze do typowania? Są wprowadzone te mecze? Zaraz będą, dlatego ich nie widzicie tutaj, ale w tym miejscu się pojawią. Tutaj będą meczyki do typowania. Tu będzie moje wideo, które dla Was nagrywam. Wszyscy pełnoletni widzowie zalogowani będą mogli to oczywiście o sobie obejrzeć. Yy, no, także zapraszam na footroll kropka p l, co za typy. Tam się dzieje. Co sądzisz o czystości przedmałżeńskiej? Uważam, że czystość jest ważna przed ślubem, po ślubie. Zawsze jakąś tam higienę warto zachowywać, bo to śmierdzi później. Mateusz, dokąd tupta jesz, ewentualnie Legia? Nie umiem się ustosunkować. Mateusz zadaje dużo znaków zapytania i smutnych buziek, że Barcelona nie umie ściągnąć napastnika i że chcą... <laughs> A to z Willianem to jest hit. Jak przeczytałem, że za Williana, któremu kończy się kontrakt, mieliby dać dwadzieścia baniek, to tak trochę z Eriksenem się kojarzy, a jednak Willian, a Eriksen... Nie, ale dlaczego nie może kupić, bo to jest ten zarząd. No wiecie dlaczego, tak jest. Krystek, co dalej z kanałem? I trzy polubienia. Nagrywam i mówię o tym, że nowy odcinek się pojawi jutro, ale powiem wam tak. Pojawi się najprawdopodobniej w sobotę i tam wszystko wam opiszę, bo jest to historia istotna, nie na ten kanał uważam, ale bardzo ważna właśnie na tamten i to będzie powrót wtedy do tego kanału i wtedy zrozumiecie, skąd ta przerwa, jestem pewien. Ale dziękuję za to pytanie, bo dla mnie jest naprawdę istotne, także umówmy się na sobotę, dobra? Jasiu Woźniak, brak transferów w Lechu, co o tym myślisz? No czytałem właśnie dzisiaj sobie tam wypowiedzi, ogólnie, żebyśmy się rozumieli, średnio mnie interesuje ta, ta ekstraklasowa cała gorączka, ale czytałem wypowiedzi, że chcą kupić zawodników skrojonych na sto procent i dlatego to trwa. Dla mnie to brzmi jak y, trochę tłumaczenie, kibice są wściekli i muszą coś usłyszeć słowa uspokojenia, bo przecież sprzedaż trwa w najlepsze, a kupowania brak. Marcin pyta, co z naszym turbo. Klasyczna historia, kończy się okienko transferowe, stwierdza, że pora zmienić klub. Nie, no słuchajcie, zmieni dobrze, nie zmieni też dobrze, więc co by nie było, oby jemu się wiodło jak najlepiej i tyle. Jak chce zmienić, to pozwalamy, nie? Szymon, info o zlocie, postaram się do niedzieli wszystko ogarnąć. Już jestem z ośrodkiem w kontakcie, czekam na detale. Michał pyta, dlaczego brawa dla Gorzowo? Bo zasłużenie, proszę pana, zasłużenie, bo my po prostu nie umiemy grać w piłkę. Kto wygra LaLiga, Real czy Barcelona? Mówię od dawna, że w tym sezonie Real. Neymar i Lautaro, jesteś na tak czy na nie? Ale w sensie, że Barcelona miałaby kupić i Neymara, i Lautaro Martineza? To znaczy ja rozumiem, że jest jakaś pula nagród do wygrania i Barcelona ją wygry, wygra, to znaczy tak, i wtedy będzie miała pieniążki na tego typu ruchy. Chyba że w menedżerku, to też spoko. Ogólnie Neymara ja w Barcelonie nie chcę, nie lubię go, mówię o tym od dawna. Sportowo oczywiście jest to top, ale jego twarzy nie chciałbym widzieć w tej koszulce. Lautaro, Lautaro Martinez oczywiście super sezon, wszystko zależy od warunków, ale no, my się na razie martwmy tym półroczem. Kiedy pan pojedzie do El Pro i nagracie kolejnego hita? Coś tam się szykuje, ale na razie nie mogę podać konkretów. Czy Liverpool przebije The Invincibles z sezonu zero trzy zero cztery? I to jest, mówiliśmy o Liverpoolu, ale czy oni dowiozą ten sezon bez porażki? Powiem wam tak, uważam, że jeżeli dowiozą, to będzie to osiągnięcie, nie chcę używać sformułowań, że większe niż wtedy, ale uważam, że teraz jest większa konkurencja. Chociaż jak patrzymy na tabelę Premier League, to może się wydawać, że nie, ale to tylko świadczy o sile tej drużyny. Ja wiem, City zawodzi, nie mówiąc już o Arsenalu, o United i tak dalej. Ja zdaję sobie z tego sprawę, ale mimo wszystko uważam, że przez te szesnaście lat świat naprawdę poszedł do przodu. Sport również się rozwinął i dzisiaj tego typu osiągnięcie dla mnie jest o wiele więcej warte niż szesnaście lat temu, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Arsenal Invincibles to jest w ogóle kocham, uwielbiam i tak dalej. I tam na pewno z tamtego składu mam więcej idoli niż z tego Liverpoolu. Ale osiągnięcie jako osiągnięcie uważam, że byłoby to większe. Czy im się uda? Wątpię. Myślę, że się gdzieś wywalą, jak nie, to po prostu szacun total. Czy uważam, że Barca po odejściu Messiego może grać jeszcze gorzej niż dotychczas? Możecie w to nie uwierzyć, ale tak. Dokładnie tak uważam. No weź, wyjmij z jakiejkolwiek drużyny Messiego i, i to wiadomo, że będzie grała gorzej. Jeżeli oni teraz grają padakę i nie potrafią stworzyć akcji, patrząc przez pryzmat ostatnich meczów, a mają Messiego w składzie, no to bez niego raczej lepiej nie będzie. To nie jest kwestia Messi, nie Messi, swoją drogą, nie jest kwestia trenera, to jest cały system zawodzi. Czy moim zdaniem transfer Pio do Milanu po pół roku był za wczesny?
Bo sam Robert miał wątpliwości. Okazuje się, że moim zdaniem nie był za wczesny, bo początek miał fantastyczny. Pytanie, co zawiodło później. Oczywiście nikt nie oczekiwał, że będzie utrzymywał taką formę strzelecką jak z pierwszego półrocza, bo to byłoby naprawdę osiągnięcie ogromne. Liczyłem na to, oczywiście jak wielu pewnie Polaków, ale tak na logikę to byłoby ciężko. Ale aż taki zjazd był niespodziewany, ale to nie jest moim zdaniem kwestia tego, że za wcześnie poszedł. Tam coś zawiodło. Nie wiem, czy mentalnie, czy trafił na zły okres drużyny, bo to był zły okres drużyny ogólnie. Wiele czynników się na to składa, ale ja uważam, że decyzja o zmianie klubu jednak była dobra. Dobra, wydaje mi się, że na dzisiaj wystarczy, bo trochę tych pytań było. Nawet nie wiem, jak długi wyjdzie ten materiał. Na pewno jest publikowany po szesnastej, bo Trojtek dostał ode mnie te materiały skandalicznie późno, więc wszyscy wybaczcie, Trojtek wybacz. Ale dzisiaj był dzień, u Jezus, ciężki, jeszcze się niestety nie kończy, jeszcze wszystko przede mną, a przed wami wejście na Co za typy, na footroll kropka p l Co za typy, tam jest odcinek dla osób pełnoletnich i tam was zapraszam, a my dyskutujemy sobie również w komentarzach. Dzięki, trzymajcie się.